Szanowni Państwo, mam wielką przyjemność poprowadzić tę część. Będzie ona dotyczyła nowoczesnych technologii wdrażanych do budownictwa, które mogą poprawić bezpieczeństwo pracy w budownictwie, jeżeli oczywiście będą wdrażane i stosowane. I tutaj chciałabym powiedzieć o pierwszym referacie, który będzie dotyczył takiej technologii, którą nazywamy BIM-em, Building Information Modeling. Jest to taka technologia, która w tej chwili już dosyć szeroko wprowadzana jest w budownictwie. Technologia cyfrowa, która pozwala nam na zarządzanie obiektem budowlanym od jego początku powstawania, czyli od momentu projektowania poprzez wykonanie, następnie już mówimy o eksploatacji i pewnie będą również części dotyczące rozbiórki obiektu. I tutaj ten referat wygłosi pan doktor inżynier Tomasz Nowobilski, który reprezentuje Politechnikę Wrocławską, a konkretnie Katedrę Inżynierii Materiałów i Procesów Budowlanych.
Jest mi niezmiernie miło przedstawić Państwu dzisiaj prezentację zatytułowaną Wykorzystanie technologii BIM w obszarze bezpieczeństwa pracy w budownictwie. Proszę Państwa, prezentację dzisiejszą podzieliłem na cztery główne części. W pierwszej z nich będę chciał Państwu przybliżyć w ogóle tematykę technologii BIM, ponieważ zdaję sobie sprawę z tego, że może nie każdemu obecnemu na sali ta tematyka jest tutaj znajoma. Następnie przedstawię pokrótce najważniejsze elementy, które z tej technologii BIM można wprost zaimportować do obszaru bezpieczeństwa i higieny pracy. Pokrótce opowiem o normach i standardach, które w tym aspekcie możemy spotkać, no i przedstawię krótkie podsumowanie, jak ta technologia moim skromnym zdaniem jest tutaj widziana. Proszę Państwa, zacznijmy więc od tego, czym ta technologia BIM jest. Samo słowo BIM można rozumieć na trzy różne sposoby. Od Building Information Model, czyli modelu informacyjnego budynku, przez Building Information Modeling, aż po Building Information Management, czyli modelowanie albo proces zarządzania obiektem cyfrowym. Moim zdaniem natomiast warto BIM rozumieć w ten sposób, że zawsze w środku mamy cyfrowy model budynku, który albo jest budowany, będzie budowany, bądź już istnieje i chcemy go na przykład w jakiś sposób zinwentaryzować i przebudować. No i w ramach tego serca tej technologii istnieje oczywiście szereg różnych elementów, które możemy spotkać. Najważniejsze elementy związane są wprost z tworzeniem tego modelu, czyli pewne wytyczne, które mówią nam o tym, na jakim poziomie szczegółowości te modele powinny powstawać, jakie informacje powinny być w nich zawarte i tym podobne.
Następnie oczywiście standardy zapisu, czy to formaty otwarte, czy to formaty zamknięte, sposób zapisywania tych elementów tak, żeby pewnych danych nie tracić i tak dalej. Kolejno kwestie związane z kwestiami formalno-prawnymi, normy, przepisy, wytyczne, zarówno krajowe, jak i zagraniczne, które w tym obszarze występują. Idąc dalej, oczywiście aspekt technologiczny. Urządzenia, na których tworzymy te modele, na których ich wyświetlamy, czy to jest komputer, tablet, smartfon, są to urządzenia, które też tutaj w tej technologii mogą mieć miejsce. No i oczywiście szereg innych rozwiązań technologicznych związanych na przykład z pozyskiwaniem danych przestrzennych, jak drony, fotogrametria, skanowanie laserowe, aż po elementy związane z wyświetlaniem tego modelu, na przykład w wirtualnej rzeczywistości. No i ostatni element, taki najbardziej zaawansowany, aspekt związany z programowaniem, tworzeniem skryptów, na przykład graficznych, automatyzacji pewnych procesów, czy to, co w ostatnim czasie jest dosyć modne, wykorzystanie sztucznej inteligencji do automatyzacji pewnych procesów, które w budownictwie, w BIM-ie, w BHP występują. Proszę Państwa, ten slajd, który Państwo widzicie teraz na ekranie, jest slajdem dosyć popularnym wśród osób, które coś o BIM-ie mówią, natomiast myślę, że on podsumowuje tak naprawdę wszystko to, gdzie ten BIM możemy w praktyce spotkać. Tak jak tutaj pani profesor słusznie zauważyła, technologia BIM występuje tak naprawdę, może być zaimportowana tak naprawdę na każdym etapie cyklu życia obiektu budowlanego, począwszy od faz związanych z stworzeniem tego budynku, tworzeniem koncepcji, wytwarzaniem dokumentacji, idąc dalej, faza budowy, organizacji, zarządzania kosztami, harmonogramowania, aż po elementy związane z zarządzaniem budynkiem, jego modernizacjami bądź w późniejszym czasie rozbiórką. Ktoś by się mógł z Państwa zapytać, no wszystko ładnie, natomiast po co w ogóle z tej technologii BIM korzystać? Myślę, że dobrą odpowiedzią na to pytanie jest wykres McClimey'ego, który przedstawia na osi poziomej czas potrzebny na realizację danej inwestycji, natomiast na osi pionowej zaangażowanie wszystkich stron, które są związane z realizacją tejże inwestycji. Gdybyśmy, proszę Państwa, chcieli przedstawić inwestora takiego typowego, który ma przysłowiową walizkę pieniędzy i chce postawić jakiś swój obiekt, no to na początku ten inwestor ma dosyć dużą zdolność kontrolowania kosztów. Jest to krzywa zaznaczona kolorem niebieskim. Natomiast wraz z biegiem czasu, wraz z rozpoczęciem realizacji tej inwestycji, wykonywaniem prac budowlanych i tak dalej, ta zdolność kontrolowania kosztów w drastyczny sposób spada.
Odwrotnością tej krzywej jest krzywa kosztu zmian w projekcie, czyli to, jak decyzje na przykład inwestora bądź osób zaangażowanych w tą inwestycję mogą wpłynąć na to, jaki ostatecznie budżet ta inwestycja osiągnie. No i gdybyśmy na tę krzywę nanieśli taki typowy proces budowlany i przedstawili zaangażowanie właśnie wszystkich osób związanych z tym procesem, począwszy od inwestora, projektantów, kończywszy na firmach wykonawczych, to zaangażowanie przedstawiałoby się w następujący sposób. Widzimy tutaj, że oczywiście rozpoczynamy od stosunkowo wysokiego zaangażowania, natomiast ono tak naprawdę swój szczytowy moment osiąga w etapie realizacji inwestycji, tak? Czyli jeżeli jest ten etap, w którym mamy dosyć dużo osób zaangażowanych w inwestycje, może te osoby mogą zidentyfikować jakieś problemy, nieprawidłowości i jeżeli te nieprawidłowości zostaną zidentyfikowane, to koszt wprowadzania zmian w takim procesie inwestycyjnym będzie już dosyć wysoki. I całość wykorzystania technologii BIM polega na tym, żeby przesunąć tą krzywą możliwie jak najbardziej w lewą stronę, tak aby jak najwięcej symulacji, między innymi związanych z budową, przeprowadzić jeszcze przed tym przysłowiowym wbiciem pierwszej łopaty w ziemię. Proszę Państwa, teraz pokrótce, jakie narzędzia z technologii BIM możemy wykorzystać w kontekście właśnie zarządzania bezpieczeństwem pracy. I myślę, że takim podstawowym elementem jest modelowanie elementów związanych z bezpieczeństwem i higieną pracy w modelu BIM-owym, tak? Jeżeli wyobrazicie sobie Państwo model trójwymiarowy, dajmy na to, budowanego obiektu, bardzo łatwo jest zaimportować do takiego modelu elementy na przykład związane ze środkami ochrony zbiorowej, co pozwala nam tworzyć zestawienia tych elementów, zarządzać tymi elementami, a w konsekwencji nawet na budowie, korzystając na przykład z tabletu bądź smartfonu, kontrolować, jak to teoria ma się do praktyki. Przykład takiego wykorzystania w praktyce chciałem Państwu przedstawić teraz pokrótce tutaj. Jest to troszeczkę odmienna droga, gdzie mamy już istniejący obiekt. W tym przypadku jest to rusztowanie budowlane, które możemy w łatwy i przyjemny sposób zeskanować i udostępnić na przykład za pośrednictwem odpowiednich mediów zainteresowanym stronom i dokonywać na przykład inspekcji takiego obiektu w zaciszu biura. Zachęcam Państwa do zeskanowania tego QR kodu. Nie wiem, jak to tutaj w tej sali praktycznie zadziała, natomiast jeżeli nie zadziała komuś, to będzie można jeszcze pod koniec prezentacji przedstawię krótki filmik, w którym pokażę, jak z takiego rozwiązania można korzystać. Następne rozwiązanie po części właśnie związane z tworzeniem modeli, a dokładniej ze zbieraniem danych na temat istniejących obiektów, czyli pozyskiwanie danych przestrzennych. Tutaj ten temat jest dosyć szeroki. Możemy korzystać zarówno z prostych rozwiązań typu właśnie drony, fotogrametria, kończywszy na rozwiązaniach troszeczkę bardziej zaawansowanych jak skanery laserowe.
No i te technologie pozwalają nam na gromadzenie w szybki i sprawny sposób dużych ilości danych, które w późniejszym czasie inspektor na budowie może wykorzystać na przykład do mierzenia odpowiednich odległości, mierzenia nachylenia skarp na przykład na nasypie, czy też w ogóle do inwentaryzacji stanu istniejącego. Idąc dalej, rozwiązania związane z harmonogramowaniem. Każda budowa ma jakiś harmonogram. Jeżeli ten harmonogram odpowiednio zepniemy z modelem BIM-owym, możemy symulować na przykład z dokładnością do jednego dnia, do jednej godziny, jakie prace w danym momencie będą wykonywane. I dzięki temu też, jeżeli dodatkowo, tak jak tutaj na prezentacji widzicie Państwo, podepniemy pod taki model na przykład maszyny budowlane, jesteśmy w stanie obserwować, jakie na przykład strefy niebezpieczne mogą być przez te urządzenia generowane. I w momencie, kiedy taką symulację przeprowadzamy, oczywiście w modelu możemy odpowiednie strefy pracy, strefy zakazu na przykład wejścia, bądź strefy niebezpieczne w łatwy sposób implementować, a potem z nich po prostu korzystać. Kolejny przykład są to tak zwane platformy CDE, czyli Common Data Environment, które zmieniają sposób komunikacji pomiędzy uczestnikami procesu inwestycyjnego z takiego ogólnie rozumianego chaosu, gdzie każda zainteresowana strona albo prawie każda z inną stroną się komunikuje, na przykład za pomocą maila, telefonu, jakichś takich tradycyjnych mediów. I zamieniamy ten proces na wspólną jedno miejsce, w którym te informacje gromadzimy i w zależności od osoby zainteresowanej, te osoby mogą mieć wgląd do danych dokumentów, mogą je edytować. No i oczywiście te platformy należy rozumieć jako takie swojego miejsca dyski w chmurze, które pozwalają nam na gromadzenie i zarządzanie informacjami. No i ostatni przykład, który tutaj będzie, myślę, że szerzej jeszcze na jednej prezentacji omówiony, to wykorzystanie wirtualnej i rozszerzonej technologii w budownictwie. W momencie, kiedy mamy już ten cyfrowy model obiektu trójwymiarowy, w łatwy sposób możemy go zaimplementować do odpowiedniego środowiska i prowadzić na przykład szkolenia na takim modelu, co umożliwia nam symulowanie na przykład przebiegu jakichś prac niebezpiecznych i trenowanie osób, które będą te prace w przyszłości wykonywać. Proszę Państwa, przejdźmy teraz do trzeciej części, czyli do kwestii związanych z regulacjami, z normami. Oczywiście myślę, że zdajecie sobie Państwo sprawę, że kwestii formalno-prawnych regulujących wykorzystanie technologii BIM jest bardzo, bardzo dużo. Natomiast ja bym chciał skupić się tylko na tym jednym małym fragmencie dotyczącym bezpieczeństwa i higieny pracy. Tak naprawdę kluczowym elementem w tym zakresie był rok 2018, gdzie Poza granicami naszego kraju, tutaj w Wielkiej Brytanii głównie, powstały normy z serii PAS 1192 i właśnie w 2018 roku powstała szósta, ostatnia część serii tych norm, która wprost tyczyła się wykorzystania technologii BIM w aspekcie bezpieczeństwa i higieny pracy. Na tej podstawie, między innymi na tej podstawie, w dniu dzisiejszym opracowane są normy serii ISO 19650. Normy te tyczą się, ogólnie seria tych norm tyczy się technologii BIM, natomiast podobnie jak ma to miejsce w przypadku pasów 1194, 92, część szósta będzie tyczyła się technologii BIM. W tym momencie trwają dosyć zaawansowane prace nad projektem tej normy. Z informacji, które posiadam, już z początkiem przyszłego roku ta norma w wersji anglojęzycznej powinna zostać opublikowana. Natomiast jak czas pokazuje i doświadczenie z poprzednich norm, myślę, że też w niedługim czasie ta norma zostanie spolszczona i będzie dostępna również w naszym kraju. Z takich informacji, które w tych normach możemy znaleźć, to tak w telegraficznym skrócie, bo myślę, że jak ktoś z Państwa będzie zainteresowany, no to po prostu do tych norm będzie się gdzieś tam odnosił. Natomiast najważniejsze kwestie to to, że normy te pokazują nam, w jaki sposób i w jakich obszarach implementować właśnie rozwiązania związane z technologią BIM i aspektami BHP na terenie budowy. Tutaj zarówno w kontekście występowania zagrożeń na budowie, jak i późniejszej na przykład ocenie ryzyka związanego, dajmy na to, z pracą wykonywaną przez pracowników. Jeżeli mówimy już o tym ryzyku zawodowym, norma ta będzie rozróżniała oczywiście ryzyko związane z narażeniem na jakieś zachorowanie, na bezpieczeństwo osób pracujących na budowie, ale również jako ciekawostka kwestie związane ze środowiskiem i kwestie związane z interesem społecznym, jaki ta budowa, dajmy na to, odgrywa. No i ostatnie kwestie takie czysto techniczne, szczególnie istotne dla osób, które tworzą te modele i w późniejszym czasie korzystają albo dodają pewne informacje do tych modeli. Normy te będą też ujednolicały system zapisywania pewnych metadanych w modelu BIM-owym. No i proszę Państwa, powoli kończąc tą dzisiejszą prezentację, chciałbym tak pokrótce przedstawić, jakie są moim zdaniem największe zalety i ograniczenia związane z tą technologią. Z zalet myślę, że należy tu wymienić przede wszystkim możliwość symulowania budowy jeszcze przed rozpoczęciem prac w terenie, co pozwala na wczesną identyfikację zagrożeń, które mogą się pojawić. Oczywiście, jeżeli mamy model trójwymiarowy, w łatwy sposób możemy zintegrować dane związane z BHP, jakieś na przykład karty materiałowe, karty związane z informacjami na przykład niebezpiecznymi, które gdzieś tam na budowie występują, z tymże modelem.
Następnie możemy oczywiście poprawić komunikację między zainteresowanymi stronami. No i jeżeli jesteśmy osobą, która na przykład kontroluje taką budowę pod kątem bezpieczeństwa i higieny pracy, no jesteśmy w stanie w łatwy sposób na przykład inwentaryzować taką budowę i dokonywać pewnych pomiarów. Ograniczenia, no to przede wszystkim to, że sukces takiego wdrożenia w dużej mierze uzależniony jest od kompetencji użytkowników, od ich wiedzy, od ich umiejętności. Myślę, że warto też zwrócić uwagę na koszty takich wdrożeń, które mogą być wysokie, ale też nie muszą, bo przykładowo to rusztowanie, które Państwu pokazałem i które Państwo sobie tutaj, mam nadzieję, że się otworzyło na smartfonach, mogliście wyświetlić, zostało w zasadzie w 100% wykonane przy pomocy darmowych, open source'owych programów. Tak naprawdę tylko koszt drona rzędu 1000-2000 zł pozwala nam na wykonanie takiej chmury punktów, tak? Ograniczenia kolejne to ewentualnie czasochłonność przygotowywania tych modeli, ewentualne trudności z integracją. No i element dosyć kontrowersyjny, który myślę, że w niektórych obszarach może występować, to taki ogólnie rozumiany opór ze strony osób, które niekoniecznie chcą takie zmiany wprowadzać, niekoniecznie są otwarte na nowe technologie, może się w jakiś sposób ich obawiają. To jest też pewna rzecz, którą należy brać pod uwagę w momencie, kiedy takie rozwiązania na budowie implementujemy. No i proszę Państwa, przechodząc dalej, tutaj proszę Państwa przykład właśnie tego rusztowania, które Państwu przed chwilą z QR kodu próbowaliście otworzyć. Widzimy na przykład na rusztowaniu, że w jednym miejscu brakuje po zewnętrznej stronie desek krawężnikowych. Następnie możemy łatwo zinterpretować, że jest pewna poręcz uszkodzona. No i tak naprawdę kilka minut na terenie budowy plus kolejne kilkanaście minut obróbki pozwala nam na wygenerowanie takiego modelu, na którym w późniejszym czasie możemy pracować. Dobrze, no i proszę Państwa, tu najważniejsza literatura do tej dzisiejszej prezentacji i bardzo Państwu dziękuję za uwagę.